Serdeczności, kochani, cieszę się, że jesteście ze mną. Taki temat, który boli bardzo wiele ludzi, bardzo wiele. A mnie boli, że ich boli, wiecie, bo że was boli, bo część z was pewnie też boli. To jest coś takiego, co bym marzyła, żeby ludzie w ogóle nie musieli tego czuć ani myśleć w ten sposób. A wiem, że niestety bardzo dużo się zbiega i zbiera do tego, żeby się tak czuli. O czym mówimy? O tym, że wielu z nas czuje się gorszymi od innych. Dużo rzeczy się właśnie do tego przykłada. Przede wszystkim sposób naszego wychowania, o czym no niestety muszę prawie za każdym razem mówić, choć właśnie też bym marzyła, żeby nie. Czyli tak, takie po pierwsze nieszanowanie dzieci w ogóle. Przepraszam z góry wszystkich fajnych rodziców, którzy robią rzeczy cudowne i mądre i kochane, ale niestety z mojej wieloletniej praktyki wiem, że takich rodziców jest za mało i że może dorasta ich liczba, nawet nie może, wiem, że dorasta. Dużo ludzi się kształci, dużo ludzi się leczy, dużo ludzi się rozwija, bardzo poszukuje i to daje efekty. Mamy poza tym też coraz więcej literatury i takiego w ogóle w powietrzu rozmawiania o psyche, co ludzie coraz bardziej jakoś lubią, więc myślę, że efekty będą coraz większe z tego, ale żeby były, musimy też nazywać różne rzeczy po imieniu, nie bojąc się ich. Więc gorszość człowieka jest przeważnie niestety przez innych ludzi mu wpojona. Przede wszystkim rodzice oczekują czegoś. Jak mają mieć dzieci, rzadko mają dzieci ludzie świadomi i tacy, wiecie, przygotowani na posiadanie dziecka. Oni najczęściej są mądrzy i mówią tak, nieważne, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, nieważne, czy wysoki, czy niski, czy będzie rude, czy będzie miało kręcone włoski, czy nie, czy będzie się szybko uczyło, czy nie. To będzie nasze dziecko i my będziemy dla niego. To jest istota mądrego, świadomego przyjmowania na świat dzieci. Nie tyle przyjmowania, ile wysyłania ich na świat. No ale to jest luksusowa, trzeba przyznać, sytuacja dla dziecka i luksusowa też dla ludzi, którzy mają jakby na tyle dobrze w ogóle w życiu, że mogą się już w sposób bardzo taki, wiecie, spokojny, życzliwy, wzajemnie rozumiejąc się, umówić, że już ich stać na to, że będą teraz dla dziecka.
I tutaj wszystkim młodożeńcom lub narzeczonym, lub tym, którzy się zakochują, lub tym, którzy zaczynają myśleć o tym, że o jakby to było fajnie porządzić się we własnej rodzinie, już nie być przez rodziców spychanym. Chcę powiedzieć, najpierw zainwestujcie w taki czas, kiedy się wyhulacie. Taki, kiedy sobie naprawdę sprawicie dużo przyjemności, kiedy sprawdzicie, co lubicie, co wam dobrze wychodzi, również zadaniowo, również w takim sensie, wiecie, czym się chce zajmować w życiu, czym zarabiać, ale też jak sobie to życie wyobrażam naprawdę. Oczywiście potem można zmienić wyobrażenia, to nie o to chodzi, że to jest raz na zawsze, ale chodzi o świadomość i o nastawienie się takie z góry. Chyba robię trochę za duży wstęp, a chodzi o tę gorszość. Gorszy się czuje ten najniższy w klasie, chociaż pamiętam Jaśka Cudnego w mojej, nie Ignasia, w mojej podstawówce, który był najsłodszym chłopakiem w klasie, bo on się jakby nie dał tej, wiecie, mitologii, że niski to jest taki do posyłania, do lekceważenia, albo że można mu natłuc. On był tak słodki, tak śmieszny, tak zabawny, tak inteligentny, tak dowcipny i tak w ogóle czarujący, że był jednym z fajniejszych i bardziej ważnych chłopaków w klasie. Przekroczył ten swój jakby problem przy pomocy własnych innych zasobów. Natomiast jeżeli bardzo niewysoki chłopak będzie nieśmiały, niepewny, w domu nie dostanie wsparcia, jeszcze w domu na przykład przez rodzeństwo zostanie też źle traktowany przez to, że jest niski, albo tatuś, któremu się nie podoba, że ma za niskie dziecko, też mu dołoży, no to on wchodzi w rówieśników jako gotowa ofiara. To jest, słuchajcie, coś takiego, co wszyscy widzą, prawie wszyscy. No, są ludzie, którzy nic nie widzą w innych ludziach, bo są po prostu tak zajęci wyłącznie sobą, ale większość ludzi odczytuje taką postawę, która jest takim kuleniem się w sobie, taką niepewnością, brakiem refleksu. Ktoś może mieć dużo bardzo w głowie, ale jak go napadną i wypadałoby się od razu odszczeknąć, to oni się w tym gubią. I to już na przykład jest też trudne. Trudne są sytuacje. Pamiętam jednego mojego pacjenta, przyszedł i opowiedział różne rzeczy, ale opowiedział coś, czym się bardzo pochwalił i był dumny. Jechał na kolonię tydzień spóźniony. Wiecie, jak się jedzie tydzień spóźniony, to tam już są wszyscy w hierarchii ważności poukładani. Już wiadomo, kto jest tam bossem i cała reszta, i elity, i reszta, wszystko wiadomo. I on myśli tak, przyjadę, muszę jakoś wejść mocno i pokazać, że się będę liczył, bo bardzo chciał. Ale jak będzie, nie wiem. Miał stracha Pietra miał. A przyjechał akurat W momencie, w którym rozdawali na chłopięcą kolonię, jechał jedzenie, przynieśli kanapek takich, wiecie, z parę talerzy dużych i to całe bractwo się rzuciło na te kanapki, a on mówi, o, już mam pomysł. I usiadł sobie tak, i tak patrzy na tych chłopaków. Oni tam wyrywają sobie te chleby. I ktoś go potem spytał, ty nie jesteś głodny? Głodny to głodny, nieważne, ale żeby się tak rzucać na jedzenie. I już miał taki mir, słuchajcie, i już wygrał. I to wymaga oczywiście też jakiegoś podejścia i takich pomysłów i jakiegoś doświadczenia. Jeżeli się dziecko trzyma na boku, jeżeli się mu nie pokazuje świata, jeżeli się go nie prowadza w różne miejsca. Owszem, telewizory to właściwie wszyscy mają w domu, no teraz też większość ma te różne tam takie te smartfonowe rzeczy, choć nie wszyscy pewnie. No coś tam się z tego przecież uczymy, ale nie z relacji. Trzeba poznawać ludzi, trzeba chodzić do innych ludzi, trzeba gdzieś wyjeżdżać, trzeba coś oglądać. Niekoniecznie to wszystko musi być drogie i za pieniądze. Chodzi raczej o taki styl, że dziecku pokazuje świat, a nie, że je chronię przed światem albo że je pilnuje, żeby nie nauczyło się czegoś niedobrego, albo żeby nie popadło w coś, albo żeby, nie wiem, nie spsociło, nie zepsuło i tak dalej. Albo w ogóle, żeby nic nie chciało. O, to też tak bywa niestety ze strony niektórych rodziców, żeby nic nie chciało i nie sprawiało kłopotów, żeby nic nie chciało. Można czuć się gorszym, dlatego że jest na przykład w rodzinie, która jest biedna bardzo w porównaniu na przykład z innymi rodzinami w klasie, w szkole czy w przedszkolu. Może w przedszkolu jeszcze nie wiem. Trudno mi to w tej chwili określić, ale w szkole to już na pewno. Zależnie od tego, jakie się ma ciuchy, jakie się ma wyposażenie, różne rzeczy, również to, czy się trochę jest oblatanym w tych rzeczach, które są w tej chwili modne, no to w ogóle trzeba być tam, gdzie co modne. Jeżeli ktoś jest inny i na przykład się tego nie boi, nie wstydzi i potrafi pokazać, tak jak tutaj troszkę podobnie przy tym jedzonku, że te wasze rzeczy to mnie nie interesują, bo ja mam swoje i one są w dodatku na przykład jakieś bardzo wyrafinowane, to może zaimponować. Ale musi siebie szanować i musi czuć, że za nim stoi najlepiej dom. Że na przykład powiem wam taki przykładzik z mojego życia. Jak była komunia, teraz już jestem wypisana z kościoła katolickiego, ale do komunii przystępowałam, bo babcia była Mojej mamy, mama mocno dewocyjna i mama się bała jej sprzeciwić pewnie po prostu dlatego. Ale powiedziała tak, nie będziesz w żadnym wypadku ubrana jak królewna, nie będziesz w tych tiulach, w tych falbanach i w tych welonach, bo to jest nieeleganckie. I ja miałam, słuchajcie, byłam jedyną dziewczynką, na zdjęciu mam takie zdjęcie, gdzie te wszystkie królewny z księżniczki stoją, a ja mam spódniczkę plisowaną, żakiecik taki, wiecie, typu Chanel, tu bluzeczkę z kokardką, malutki taki ten na głowie wianuszek i torebeczkę taką uszytą też z tego materiału jedwabiu, co bluzka, i bardzo jestem zadowolona. Mamie się udało przekonać, znaczy od razu ja wiedziałam, że mama jest elegancka i jakby to dla mnie było wystarczająco, że ona mi dobrze w tej sprawie życzy, a poza tym też to było fajne, bo byłam inna. Więc zobaczcie, to, że czasem jesteśmy inni, nas doprowadza do sytuacji, że się z nas śmieją lub nas wyszydzają, a czasami może być taka, że się zaczynamy sami nosa do góry zadzierać. Oczywiście zadzieranie nosa do góry czasami powoduje to, że nas ktoś po tym nosie pacnie. Gorszość nie ma żadnej prawdziwej swojej podstawy. To, że ktoś jest na przykład, ma mniejszy iloraz inteligencji, nie oznacza, że jest gorszy, bo może robić takie rzeczy, których nie robi ktoś, kto ma bardzo wysoki. Może być na przykład od niego szybszy, może być od niego na przykład sprytniejszy fizycznie, może być bardzo prostolinijny, może być bardzo otwarty. Na przykład dzieci z chorobą Downa, które jakoś ludzie traktują jako głupsze. Mówię, przepraszam, jeśli to kogoś urazi, bo to ja tak nie sądzę, są niezwykłe. I pan Kosakowski robi teraz taki cudowny program, że pokazuje ich urok, ich inteligencję, ich dowcip, ich ciepło, serdeczność. Ponieważ rzecz jest w tym, i one są wyjątkowo kochające i wyjątkowo serdeczne i moglibyśmy się od nich dużo nauczyć. I rzecz polega na tym bardzo, w cośmy uwierzyli. Niektórym ludziom gorszym, że tak powiem wewnętrznie gorszym, przydaje się to, że znajdują kogoś jeszcze gorszego i wtedy mają taką pociechę. Bardzo to smutna pociecha. To jest takie, wiecie, umniejszanie po to, żeby samemu się podnieść. Myślę, że cały hejt jest na tym oparty, w związku z czym Wszystkim wam mówię, nie warto się nim przejmować, raczej należy współczuć biednym hejciarzom. No a oczywiście przede wszystkim nie tworzyć go, nawet może czasami nie zdajemy sobie sprawy, że traktując ludzi bardzo stereotypowo, bardzo tak po takim stylu, wiecie, szybko lekceważącym, też jesteśmy hejciarzami. Oczywiście to nie o to chodzi, żebym was chciała też w tej chwili umniejszyć. Myślę, że pozwolę sobie nawet powiedzieć coś takiego, że mam taką pewność i przekonanie, że wszyscy, którzy mnie słuchają, są ludźmi bardzo, bardzo rozwiniętymi i bardzo dobrze wiedzą, czego chcą słuchać i poszukującymi, i że ja jestem zaszczycona tym, że tacy ludzie mnie słuchają. Więc kochani, pomagajmy innym, żeby się nie czuli gorsi i sami sobie pomagajmy, żebyśmy się nie czuli gorsi w niczym, bo to, że jestem w czymś dobra, nie oznacza, że każdy ma być w tym dobry. Właśnie fajne jest to, że ja jestem w czymś dobra, a kto inny jest w czymś innym dobry. I tutaj trudno czasami porównać ze sobą te poziomy dobroci, prawda? Bo to, że ktoś w baśni o Jaśku Głuptasku, jego dwaj mądrzy bracia, których bardzo ceniono, byli dlatego mądrzy, że jeden umiał całą tabliczkę mnożenia na pamięć, a drugi całą książkę telefoniczną. Ale Jasiek Głuptasek i tak był od nich mądrzejszy. Z tym miłym obrazem was zostawiam i przypominam o tym, że w piątki się widzimy.